Złego nawet diabeł nie weźmie. Łeb już dawno szronem się bieli. Stary komuch od gruszek na wierzbie. Bachor Tuska, wrzeszczący w Brukseli. To przez Moskwę tak rozwydrzony. Taszczy młotek z sierpem na garbie. Tu łeb siwy, a obok czerwony. A Cimoszek? Zabrakło mu farbek? Ot, baranie łby, żadne głowy. Uciąć je im przy tyłkach i git. Belka także nie w szyku bojowym. Bez malunku żadnego. Aż wstyd. Sieczka w łbach tych jedyną jest treścią. Tak jest w studiu i tak na mównicy. Znarowione bachory wciąż wrzeszczą. Nasikały do piaskownicy?